Witam. Oczyszczenie na dzisiejsze czasy, na ten czas, który teraz jest, dlatego że prawie wszyscy mają teraz podpięcia negatywnych portali. Prawie. Jest to dla mnie naprawdę duże zaskoczenie, dlatego że jeszcze jakiś czas, wiem, 2 lata temu, to bardzo rzadko było u kogoś podpięty negatywny portal. Ja to tylko tak przypomnę, portal negatywny, tak jak mamy podpięcia, to są takie cieniutkie żyłeczki, niteczki, czy tam powiedzmy sznureczki energetyczne, które mi tam coś podciągają naszą energię, próbują coś manipulować. Portal to jest podpięcie rury szerokiej, czasami jest tak szeroka energetyczna rura, bo ja to tak mogę nazwać, jakby rura, tak szerokie, że może człowiek tam przejść w środku. Więc takie portale teraz są podpinane ludziom po prostu, aby ich zablokować, zatrzymać, aby zatrzymać te przemiany. I dlatego przyszło mi do głowy, bo ja tak teraz umawiam się tam po kilka osób dziennie i tam godzinę poświęcam jednej osobie i po prostu chciałbym, żeby to jakoś szybciej, więcej poszło, żeby więcej ludzi skorzystało. Dlatego nagram tu jeszcze jedno takie oczyszczenie, którym sobie pomagajcie na bieżąco. Jeżeli coś się dzieje, zresztą czy się dzieje, czy nie dzieje, profilaktycznie oczyszczajcie się tym, bo naprawdę czas jest, jakby to powiedzieć, nieciekawy jest czas. Musimy jeszcze troszkę wytrzymać, żeby się nie dać. I jak jeszcze trochę i będzie dobrze, ale musimy się jakoś <laughs> oczyszczać, jakoś sobie radzić. Dlatego chciałbym jakoś Wam pomóc, wszystkim oczywiście chętnym, żeby każdy mógł, tak jak tam to nagranie oczyszczające tam używacie, to teraz spróbuję takie coś konkretniejsze, mocniejsze. I <laughs> jeszcze jest taka sprawa, nagrywam tam takie imienne, bo tak naprawdę najlepiej jest oczyszczać się na tej zasadzie, że ja po prostu na telefonie z kimś rozmawiam i oczyszczam go na bieżąco w to, co w tym momencie jest. I lepiej jest tak, bo to jest konkretniejsze, mocniejsze. Co musi każdy wiedzieć na temat oczyszczania? Bardzo, ale to bardzo ważną rzeczą jest, aby zrozumieć, że człowiek jest istotą wielowymiarową, czyli jednocześnie istniejemy w innych wymiarach. My, człowiek, jako tako, człowiek, on składa się tak jakby z wielu innych wcieleń, ale jednocześnie. Albo tak jakby z innych takich po prostu, no i jak mi to, nie mogę tego, tak jak na przykład, pociąg nazywa się pociąg, nie? Ale jest z kilku wagonów się składa. Tak mi teraz się pokazało. Pociąg my nazywamy pociągiem, ale to nie jest lokomotywa, Tylko to jest całość. Czyli następne wagony aż do ostatniego. Tak samo jest z człowiekiem. Człowiek, tutaj powiedzmy, no moglibyśmy to tak określić, no dla nas tak my to odbieramy, że tak jakbyśmy byli tą lokomotywą tego człowieka, ale mamy tam jeszcze swoje takie właśnie jakby puzzle w innych gdzieś tam wymiarach. I teraz samo oczyszczenie tej istoty tu, to tak jakby podjechał pociągiem na nie wiem, mycie pociągu, umył lokomotywę i odjechał. A reszta? No nie da się tak. Więc dlatego powinniśmy się oczyszczać we wszystkich wcieleniach. Ja to mówię, tam może czasami ktoś się dziwi, że dlaczego tak mówię. Mówię dlatego, że tu chodzi o oczyszczenie całości naszej istoty, czyli tych poszczególnych tak jakby segmentów naszej całości, czyli inne wcielenia. Z wcieleniami to nie jest tak do końca, że ktoś myśli, że wcielenie to tak, zaczynam, kończę i zaczynam następne i tak dalej. My jesteśmy uwięzieni w czasie. W innych wymiarach to nie istnieje, albo inaczej, inne są tam po prostu, no całkowicie jest inaczej, o tak możemy to nazwać jedynie. Bo tak do końca to nawet nie jest wiadomo, jak tam jest, bo nawet umysł nasz nie jest w stanie tego objąć, więc nie będziemy się tutaj wysilać. Ale oczyszczać wszystko, więc we wszystkich wcieleniach, w całości istoty, we wszystkim, w czym istnieje ja czy ktoś. Bardzo ważną rzeczą jest odcinać te portale. Negatywne portale podpinają się. Może ktoś zwrócił uwagę, co się działo w sobotę między 17 a 21. I ja po prostu, no, to co się działo, bo zostały otwarte negatywne portale i próbowano nas, powiedzmy, złamać. Jakby to powiedzieć, przechylić szalę tą negatywnej energii, bo tutaj no, pozytywna energia, ta światłość jednak zaczyna zwyciężać, więc no, zasilono po prostu tą negatywną energię, która nas tutaj, powiedzmy, nam szkodzi, z portalami negatywnymi. I było, powiedzmy, dosyć ciężko. Ja tam akurat no, oczyszczałem to. I powiem wam, że było dosyć grubo, dlatego że musiałem poprosić no, pewne istoty, które mi pomogły. I prosiłem również, jakby to powiedzieć, no jest taka możliwość, że mentalnie możemy poprosić każdego o pomoc i poprosiłem was. Nazwałem was istotami światła, armią światła. I po prostu no, to wsparcie było olbrzymie, więc no, dla ciekawych, no, braliście udział w czymś bardzo ciekawym w sobotę.
No to zwycięstwo całkowite. Nasze oczywiście. Jest super. Jednak nie sądzę, aby oni na tym zakończyli. Naprawdę dla nich to jest rozgrywka być albo nie być. Bo dla nas to jest to, że jak mnie teraz nie będzie w tym wcieleniu, to ja się odrodzę, jestem, moja dusza jest nieśmiertelna i to dla mnie to jest śmieszne. Dla nich to jest być albo nie być. Po prostu oni uważają, te negatywne byty, że po prostu jak się im to skończy, to już nic innego nie ma. Więc naprawdę no, będą się wysilać, aby nas złamać. I ktoś tam pisze, no, wielu pisze, żeby tam jakąś datę następną ustalić, kiedy wszyscy razem poprosimy o tą światłość. Słuchajcie, o tą światłość to ja proszę praktycznie non-stop. Wy też to róbcie. Natomiast każdego dnia o 21:00, umówmy się, o 21:00 poprośmy wspólnie o tą światłość. Na zasadzie: Boże, proszę, niech światłość boska rozświetli cały ten mrok. Jak ktoś to sformułuje, to nie musi być idealnie tak samo. Po prostu chodzi o to, aby ta światłość została zaproszona przez nas. Bo ta światłość musi być przez kogoś zaproszona. To jest świat wyborów. I my wybieramy, czego pragniemy, w czym chcemy istnieć. To nie ma tak, że ktoś mówi, że Bóg już nie wytrzyma, bo tam za ciężko tutaj dla ludzi i Bóg tutaj coś zrobi. No, oby tak się stało. Z tym, że jednak w świecie wyborów to my mamy wybrać, czego pragniemy. Jeżeli bardzo wielu ludzi poprosi o tą światłość, ta światłość będzie po prostu. Jeżeli ludzie mają to gdzieś, bo ważniejsze jest to czy tamto, no to jak sobie wybraliście, tak macie. Mamy prosić, więc prośmy, a to naprawdę się stanie, bo to się dzieje. To widać. W sobotę naprawdę, no, oni się wysilili, że tak powiem. Te portale udało się pozamykać. Na pewno będą próbowali od nowa zaatakować. Ale my prośmy sobie, jak tylko macie chwilę wolnego czasu, proście o światłość. Światłość to również jest słońce. Jak jest, zauważcie, że jeżeli jest piękna pogoda, to człowiek zupełnie w innej wibracji funkcjonuje. Jak jest ponuro, szaro, buro i ponuro, no to wiecie, jak to jest, to takie depresyjnie. I No, my musimy prosić o to słoneczko również, aby była ta światłość. Wtedy my funkcjonujemy lepiej, a negatywne byty są naprawdę słabe. I to słońce nam jest również potrzebne. Zauważyliście pewnie, co tymi samolotami tutaj nam sypią na łby i to ma robić chmury. Proście, jak widzicie, o rozświetlenie tego, proście o laserowy promień boskiego światła, który wchodzi w ten samolot, w ten zbiornik z tym czymś, powiedzmy, wypala to, rozpuszcza, rozświetla, przemienia w boską energię miłości i światła i z tego samolotu wydostaje się złoty pył, energia bardzo wysoka, boska i niech pomaga ludziom. Tak sobie wyobrażajcie, tak róbcie, będzie lepiej. To się ma rozpuścić i tego ma nie być, to się ma rozświetlić. Wyobrażajcie sobie, że to się rozświetla i tego nie ma. Jest to możliwe, cały czas tak robię i u nas tu jest spokój z tym. I słuchajcie, jest bardzo ważną rzeczą, aby się oczyszczać naprawdę nawet profilaktycznie, odcinać portale. Te portale się do nas podpinają i będą się do nas podpinać. Nie każdy to czuje. Ja to doskonale wiem, bo ja doskonale wiem, kiedy się do mnie coś próbuje podpiąć i na bieżąco to odcinam. Nie robię tego, że tak powiem, profilaktycznie, tylko na bieżąco, jak się coś próbuje podpiąć czy podpina, to wtedy to odcinam. Ale wiem, że bardzo wielu ludzi nie ma pojęcia, kiedy to do niego się podpina, więc lepiej prosić Boga na zasadzie: Boże, jeżeli podpiął się do mnie jakiś negatywny portal, proszę Cię o promień boskiego laserowego światła, który odcina ten portal, odcina wszystkie inne podpięcia. Wszystko zostaje odcięte całkowicie. Poczekać chwileczkę, tam powiedzmy kilka sekund czy kilkanaście, niech to wszystko się pięknie poodcina, a następnie: Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ten portal, przypalają się do środka tego portalu, do środka, całkowicie do środka i od środka eksplodując boską energią miłości i światła wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają i przemieniają w boską energię miłości i światła. To jest naprawdę bardzo ważne. Następnie, Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w te podpięcia, idą tymi podpięciami aż do źródeł tych podpięć, wchodzą w te źródła i od środka eksplodując boską energią miłości i światła wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają i przemieniają w boską energię miłości i światła. Słuchajcie, czasami jest tak, że ktoś do mnie pisze czy dzwoni, znaczy nie, błagam, nie dzwońcie bez umawiania się choćby SMS-em. Nie odbieram, po prostu nie odbieram. Ja już mam tak, że nawet kurier do mnie dzwoni, też nie odbieram. To no, nie jestem w stanie, bo muszę jakoś funkcjonować. A w tej chwili to ja praktycznie no, ciężko z tym funkcjonowaniem. I teraz tak, ja tutaj powiem, taką regułkę, że tak powiem, czy jak to nazwać, żebyście mogli wstawić swoje imię. Tak to spróbuję ogarnąć, a wy spróbujcie sobie, albo zrobimy inaczej. To będzie nagranie takie, które mówię, o co chodzi, a drugie będzie króciutkie, tam powiedzmy minuta czy parę minut, z tym, co będziecie sobie włączali, czy tam sobie zapiszecie i będziecie sobie to stosowali. Dlatego, że nie ma sensu tego tu szukać, tylko tutaj powiem, o co chodzi, to tam jeszcze powiedzmy parę minut wytłumaczę, a później od razu pójdzie to następne, no może jutro załóżmy, czy tam jak, pójdzie następne to króciutkie nagranie takie, abyście mieli oczyszczenie. Będzie się to nazywało, powiedzmy, oczyszczenie, nie wiem, no wymyślę coś, dobra, nieważne w tej chwili. Oczyszczenie na ten czas, o, coś takiego, oczyszczenie na ten czas, powiedzmy, że tak sobie to nazwiemy. I teraz co jeszcze musicie wiedzieć? Musicie wiedzieć, że rozgrywka energetyczna trwa. Jesteśmy w toku, teraz naprawdę jesteśmy w samym środku tego wszystkiego. Nie możemy teraz odpuścić. Słuchajcie, jeszcze powiem tak na szybciutko o współczesnym cyrografie. Mamy coś takiego teraz jak współczesny cyrograf. Myślę, że się każdy domyśli, o co chodzi. Wyobraźcie sobie, że jak kiedyś cyrograf wyglądał na zasadzie takiej, że ludzie byli biedni, nie mieli nic prawie i tam powiedzmy, że tam jakaś negatywna istota im się gdzieś pokazała, czy tam gdzieś powiedziała im, że jak zapiszesz mi swoją duszę, podpiszesz ten cyrograf, to będziesz bogaty, będziesz miał to, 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 tamto i tak dalej. Ale ludzie nie bardzo szli na to, bo ci biedni ludzie, to oni woleli biedni być dalej, ale duszę dla siebie zatrzymać. Ale ta ciemna energia wymyśliła coś innego. Dała ludziom się dorobić. Popuścili im, że tak powiem, dali im się dorobić, aby ludzie skosztowali dobrobytu, aby ich było stać na porządny auto, porządny dom, na jakieś wakacje gdzieś tam w ciepłych krajach i tak dalej. Ludzie szybciutko się do tego przyzwyczaili. A następnie ta ciemna energia zabrała im to podstępem, jakim to pewnie wiecie, i propozycja padła inna. Jeżeli podpiszesz teraz cyrograf, to ja ci zwrócę przynajmniej część tego, czego już zakosztowałeś. Słuchajcie, to był z tamtej strony strzał niestety w dziesiątkę. Bardzo wielu ludzi, bardzo wielu podpisało te cyrografy po to, aby przynajmniej część tego, co mieli odzyskać, bo się do tego już przyzwyczaili. To jest właśnie współczesny cyrograf. Jeżeli ktoś podpisuje cyrograf ze własnej nieprzymuszonej woli, w pełni poinformowany o skutkach ubocznych, bierze coś, w czym jest cząstka zamordowanego płodu dziecka, człowieka, No to wybaczcie, ale to jest normalny cyrograf. To nie jest nic innego, tylko to jest po prostu cyrograf. Można to anulować, jeżeli ktoś nie był świadomy, jeżeli ktoś, że tak powiem, przejrzał na oczy, to powinien powiedzieć: Boże, przepraszam Cię z całego serca za to, co zrobiłam czy zrobiłem. Ja się od tego odcinam, wycofuję się z tego cyrografu, wycofuję się całkowicie. Boże, tylko i wyłącznie po Twojej boskiej stronie pragnę istnieć i doświadczać. Nie interesuje mnie ciemna strona, nigdy nie chcę przejść na ich stronę. Ja mam duszę, czyli podpięcie do Boga i pragnę zawsze tą duszę mieć. Dla mnie dusza jest najważniejsza, a nie dobrobyt, wakacje czy jakieś tam inne materialne korzyści. Dlatego bardzo proszę o po prostu anulowanie. Ja to anuluję, tego nie ma i już nigdy nie będzie. Wycofuję się. Zostałem czy zostałam oszukany czy oszukana. Wycofuję się, spalam to. Boże, proszę Cię o promień boskiego laserowego światła, który wchodzi w ten cyrograf, wypala go całkowicie, rozpuszcza, rozświetla i przemienia w boską energię miłości i światła. Tego nie ma. Tak samo z preparatem. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w każdą cząsteczkę tego preparatu, wypalają to, rozpuszczają, rozświetlają, przemieniają w boską energię miłości i światła. Boże, wybieram światłość. Odcinam się od mroku. Boże, proszę Cię o ochronę, osłonę, opiekę. Widzę, że niektórzy przekonują do tego preparatu na jakichś dziwnych zasadach. Jest tam taki człowiek, spójrzcie na jego oczy i dobrze się zastanówcie, co w tym człowieku siedzi. Oczy są zwierciadłem duszy. Zapamiętajcie, oczy są zwierciadłem duszy. Jeżeli spojrzy ktoś w oczy, to widzi, co w tej istocie siedzi tak naprawdę. Bo to, że ktoś jest z zewnątrz taki czy inny, to jeszcze nie znaczy, że on taki jest wewnątrz. Wewnątrz można zobaczyć do wewnątrz przez te dwie dziureczki, czyli przez te oczy. Można spojrzeć do środka. I jeżeli ktoś na to idzie na zasadzie, bo odzyskam część tego, co kiedyś miałem, to jest jego własny wybór. Nie ma czegoś takiego, jak idę, podpisuję cyrograf, a potem go sobie anuluję. To już jest po wszystkim. Jeżeli wiesz, że podpisujesz cyrograf, to już sobie go nie anulujesz. Ale jeżeli nie wiedziałeś, że podpisałeś, możesz go anulować. Rozumiesz? Możesz.
I to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Wiem, że wielu się może to nie spodobać, ale ja mówię to, co myślę. Miałem to już dawno, zresztą wiele razy to miałem nagrane, ale to nie poszło. Teraz widzę, bo mi tam przysłano taki filmik, że tam ktoś przekonuje, żeby to jednak ten preparat sobie, a nieważne, wstrzyknąć. Nieważne. Tak to zostawimy. Ja uważam, że żyjemy w świecie wyborów. I oby tak zawsze było. Obyśmy mieli wybór, a nie byli jacyś po prostu zniewoleni. Kto chce być zniewolony, oczywiście może być. Jeżeli wybiera zniewolenie, to proszę bardzo, to już jest jego sprawa. I ja chcę mieć wybór i myślę, że wy również chcecie. A kto nie chce, jego wybór. Każdy może wybierać i nikt nikogo nie powinien potępiać. Każdy ma własny wybór. Tak to funkcjonuje. I jeszcze raz przypomnę, nie dzwońcie bezpośrednio na mój numer, ponieważ nie odbiorę telefonu, jeżeli jestem z kimś, nie jestem z kimś umówiony. Więc jeżeli chcecie, macie już gdzieś tam skądś mój numer, to możecie mi napisać SMS-a i postaram się jakoś tam odpisać. Jestem praktycznie bezczasowy. Marzyło mi się, że skończę ten domek kopułowy, będziemy robić jakieś spotkania, bo jest bardzo wielu chętnych, ale no nie jestem w stanie tego skończyć, finansowo też jakoś nie stać mnie jakieś tam firmy brać i tak dalej. I widocznie tak ma być. Chciałbym to troszkę przyspieszyć, ewentualnie jeżeli komuś pomogłem albo pomogę, to może mi wpłacić dobrowolną darowiznę i tam pod filmikiem będzie numer konta. Nie miałem, nie mam i miał nie będę żadnych wymagań, że macie mi zapłacić tyle czy tyle. Wtedy to już nie jest oczyszczanie z tą boską energią, tylko to jest sprzedawanie oczyszczania. Ja uważam, że to powinna być darowizna, a wy sami możecie ocenić, czy to jest coś warte, czy to nic nie jest warte. I jeszcze takie coś mi przychodzi, słuchajcie, to mnie dobija, jak ktoś na przykład do mnie pisze, że po oczyszczeniu zapłacił kilkaset złotych, tam załóżmy 700 złotych, jest dużo gorzej, żebym ja go pooczyszczał, żebym go ratował, bo on się kończy. Ja go oczyszczam i no, o żadnej darowiźnie nie ma mowy, jestem potraktowany tak, jakbym był wspólnikiem tego, kto spieprzył to, co robił za grube pieniądze i no, jest to co najmniej dla mnie dziwne, ale tak jak mówię, jeżeli kogoś nie stać, to ja absolutnie nie mam żadnych wymagań, jest okej.
Tylko to jest takie dla mnie no, troszkę dziwne, nawet już mam tego tak, powiem wam troszkę dosyć, że ktoś zażąda sobie do przodu za oczyszczenie pieniędzy i to grubych, dużych pieniędzy i wy jesteście w stanie to wpłacić w ciemno, nie wiecie w ogóle co będzie, to tak jakbyście kupowali samochód i najpierw zapłacili, a potem ktoś by wam łaskawie pokazał ten samochód, jak już zapłaciliście. Coś tu nie gra. Mnie się to nie podoba i tak być nie powinno. Zawsze, moim zdaniem zawsze powinno być na tej zasadzie. Ktoś wam pomaga, a wy możecie mu się jakoś odwdzięczyć. Jeżeli was stać, bo ja wiem doskonale, że są sytuacje, gdzie kogoś w ogóle nie stać na cokolwiek. On musi się zastanawiać, co do garnka włożyć. Więc ja od takiego człowieka nawet wielu ludziom takim nie wysyłam numeru konta. Bo to nie tędy droga. To nie jest biznes, tylko to jest pomaganie ludziom. A jeżeli ktoś uważa, że mu pomogłem i stać go na to, może mi wpłacić dobrowolną darowiznę, może. Tylko błagam, nie mieszajcie mnie z tymi, którzy najpierw biorą pieniądze, potem zamiast oczyścić, to jeszcze podpinają ludzi do portali i że ja potem mam to załatwić? Bo nie wiem, ja jestem wspólnikiem tego kogoś? Nie jestem, nie byłem i nigdy nie będę. Bo po prostu mnie tacy ludzie, no, nieważne. Tak to mniej więcej działa. Miałem to dawno powiedzieć. Pewnie za chwilę bym to już skasował, ale to chyba tym razem wreszcie pójdzie, bo wiele razy to mówiłem i skasowałem. Nie odbierajcie tego, że jest to dla mnie jakiś olbrzymi biznes i że po prostu ja tutaj mam nie wiadomo jakie kokosy. Wiadomo, że żyć jakoś trzeba, ale poradzę sobie, ponieważ jestem akurat, mogę wykonywać w życiu bardzo wiele zawodów, tak się u mnie jakoś poukładało i poradzę sobie <laughs> bez tego. Tak to działa. Trzymajcie się. Jest bardzo ważne, abyście się oczyszczali na bieżąco. Ja spróbuję, jeżeli będziemy chętni, no tam już jest dużo, ale jeżeli będziecie chcieli, nagrywać takie oczyszczanie jakby po prostu indywidualne dla danej osoby. Że jeżeli załóżmy zwraca się o oczyszczenie Anna, to dla tej Anny nagrywam i jej wysyłam Takie po prostu nagranie oczyszczające z jej imieniem i to jest po prostu nagranie, które będzie mogła sobie, załóżmy ta Anna, używać kiedykolwiek będzie jej potrzeba i ono na pewno jest dużo mocniejsze niż takie ogólne. Ale teraz nagram Wam oczyszczenie takie, w które możecie sobie wstawić swoje imię. Na zasadzie: Boże, proszę o oczyszczenie, zrobię przerwę i wy tam możecie sobie, nie wiem, Ewa, Barbara, Krzysztof czy tam kto, wstawić Krzysztofa, bo ja tam mówię mnie, czy tam to jest, no też działa, ale zauważyliśmy, że lepiej działa, jeżeli jest podane to imię. Nie musi być absolutnie nazwisko. Jeżeli ja mówię, załóżmy, Boże, proszę Cię o oczyszczenie Barbary we wszystkich jej wcieleniach, w całości istoty, we wszystkim, czym istnieje, i ta Barbara to dostanie, która prosiła o to nagranie, to jest to jej indywidualne nagranie. I naprawdę działa bardzo mocno. I w ten sposób będziemy próbować to ogarnąć, tak abyście mieli coś, abyście mogli sobie radzić na bieżąco. Tak jak tym nagraniem oczyszczającym. Myślę, że poradzimy, no damy radę. Jakoś tam ileś tego czasu jestem w stanie dziennie przeznaczyć na to i myślę, że jakoś tutaj po prostu, no, jakoś to załatwimy. <laughs> Trzymajcie się. Ja teraz już za 2 minuty mam telefony, także już muszę kończyć. To teraz tutaj pójdzie, tam za jakiś czas. Natomiast jutro postaram się nagrać to nagranie, gdzie będziecie mogli wstawić sobie swoje imię. Powodzenia. Jest dobrze. Wierzcie mi, że jest dobrze. Bo bywało gorzej, ale <laughs> będzie naprawdę super, cudownie i wspaniale. Tego Wam życzę z całego serca. Trzymajcie się. Powodzenia.